Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga Moda na Bio, a już chciałam Was teraz zaprosić na wspólne przerabianie takiego wzoru szydełkowego kwiatuszka. Bardzo prosty, bardzo sympatyczny motyw, jak najbardziej do przerobienia dla osób początkujących, który można wykorzystać właśnie jako dekorację takiej sympatycznej i prościutkiej opaseczki na włosy dla dziecka, dla małej faszynistki. Ale oczywiście takie kwiatuszki można też przerobić w innych celach. Można je połączyć razem w taką girlandę czy dekorację na przykład. Czemu by nie do łapacza snów? No ale takim chyba najbardziej podstawowym zastosowaniem może być właśnie wykorzystanie jako dekoracja do na przykład opaseczki, którą tutaj zepniemy razem, czy do jakiejś bransoleteczki dla małej faszynistki. Więc ja już zapraszam na tutorial, w którym razem przerobimy ten kwiatuszek, który można wykorzystać jako element dekoracyjny takiej sympatycznej opaski na włosy dla dziewczynki. Więc wykonałam go na szydełku numer cztery. Zaczynam od zawiązania po prostu takiej pętelki, w którą wkładam moje szydełko i przerabiam ten taki rządek bazowy. Więc ten rządek bazowy składa się z sześciu oczek łańcuszka zamkniętych w kółeczko i będziemy mieć w tym motywie sześć płatków. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Oczko łańcuszka to jest najprostsze oczko, po prostu prze przeciągam nitkę przez oczko i teraz po prostu zamykam ten łańcuszek w okrążenie, czyli po prostu spinam jego dwa końce razem, przeciągając nitkę, czyli oczkiem ścisłym zamykającym. No i teraz po prostu zaczynam od przerabiania takich małych łuków, które składają się z po trzy oczka łańcuszka i które przyczepiam z każdej strony półsłupkiem. Ja jednocześnie wmontowuję moją niteczkę tutaj, żeby po prostu ją ukryć. No i żeby nie zostawiać sobie tego na sam koniec, po prostu na końcu robótki z reguły się nie chce tego robić, więc teraz przyczepiam ten pierwszy łuk półsłupkiem. O, czyli przerabiam w ten sposób i znowu raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i teraz przyczepiam półsłupkiem ten łuk, czyli przechodzę pod tym moim kółeczkiem, chwytam nitkę, przeciągam i przez te dwa narzucenia na szydełku przeciągam nitkę i w ten sposób ten łuk jest tutaj zaczepiony. I znowu raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i znowu przyczepiam i jednocześnie w ten sposób chowam tą niteczkę początkową, ją maskuję tymi półsłupkami. O, i w ten sposób mam kolejny półsłupek. I teraz, i teraz kolejny, kolejny taki łuk. Raz, dwa, trzy i znowu tutaj mogę te oczka przesuwać i znowu przyczepiam półsłupkiem. W ten sposób no, ten łuk Ten łuk właśnie tworzy takie zakole, taki płatek, czyli mam raz, dwa, trzy, cztery. No i teraz mam cztery takie płateczki, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, przymocowuję kolejny płatek tutaj o półsłupkiem i jeszcze ostatni raz, dwa, trzy, ostatni płatek i ostatni półsłupek. No i oczywiście tutaj tak reguluję, po prostu przesuwam, żeby odpowiednia ilość płatków wpasowała mi się, wpisała mi się, zmieściła mi się właśnie na tym okrążeniu bazowym i tak to wygląda. To jest ten centralny motyw, czyli taki kwiatuszek złożony z sześciu płatków. No i teraz będziemy przerabiać kolejne okrążenie płatków, tylko że te płatki wychodzą z, ze środka wysokości takiego poprzedniego płatka, czyli dorabiamy w ten sposób, a więc żeby dojść do tego środka tego płatka przerobię oczka ścisłe, czyli po prostu tak w miarę dyskretnie, po prostu bez ucinania nitki i bez doczepiania nowej, ale po prostu o, w ten sposób przeciskając się, przeciskając się w miarę dyskretnie, staram się przedostać w to miejsce, w tą, w ten środek wysokości tego łuku płatka, czy tego płatka w zasadzie, który, czy tego łuku, który stanowi ten płatek. No więc właśnie o. O, i tutaj jestem już u szczytu tego płatka i teraz robię pierwsze oczko łańcuszka, które zastępuje ten półsłupek stanowiący punkt zaczepienia i, i teraz przerobię sobie podobnie trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy i będę się wszczepiać właśnie w te płatki, czyli tutaj o półsłupkiem przymocowuję ten łuk, czyli jakby robię taką kolejną linię płateczków, czyli znowu raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i odnajduję kolejny płatek i po prostu przechodzę pod tym płatkiem i jakby na tym łuku zamocowuję półsłupkiem kolejny płatek i znowu raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka, to jest ten kolejny płatek, wchodzę pod, chwytam nitkę, przeciągam, mam dwa narzucenia i przez nie przeciągam półsłupek i znowu raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i znowu kolejny płatek, o, i przeciągam, przymocowuję półsłupkiem i raz, dwa, trzy. To jest ta sama długość łuków, ale to się w miarę fajnie mieści i przeciągam, o, półsłupek i kolejny płatek, raz, dwa, trzy i w tym momencie mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć i teraz po prostu wszczepiam się w to początkowe oczko tego właśnie i teraz po prostu wszczepiam się w to pierwsze oczko z pierwszego płatka i w ten sposób wszczepiam te płatki, o, i mam to drugie okrążenie, to okrążenie złożone z takich płateczków. No i teraz właśnie jesteśmy w tym tutaj okrążeniu. No i zobaczcie, właśnie tutaj mamy to pierwsze okrążenie tych płatków złożone z, złożonych z trzech oczek łańcuszka. To jest to kolejne, tylko że ono jest tak wyraźnie zarysowane, a to dlatego, że to, ta linia tych płatków jest po prostu pogrubiona, czyli po prostu na tych płatkach przerabiamy po pięć półsłupków, czyli właśnie o półsłupek przerabiam w ten sposób, że wbijam się, Przeciągam nitkę i właśnie mam dwa. Zobaczcie, pokażę na spokojnie. Przekładam nitkę, przekładam szydełko pod robótką, chwytam nitkę, przeciągam, o, i mam trzeci półsłupek i znowu przekładam szydełko, chwytam nitkę, przeciągam czwarty półsłupek i znowu chwytam nitkę, przeciągam piąty półsłupek. No i w tym momencie przejdę sobie do kolejnego płatka, płatku i będę go pogrubiać w ten sam sposób, czyli po prostu obtaczać jakby każdy kolejny taki łuk pięcioma półsłupkami, czyli teraz drugi, chwytam nitkę, przeciągam trzeci, czwarty i piąty. Po pięć takich półsłupków to od razu w porównaniu z tym, co tutaj mam, o, w porównaniu z tymi płatkami nieobtoczonymi, od razu widać ten zarys tych płatków jest dużo bardziej wyraźny i to właśnie to decyduje o takim charakterze tego wzoru. Więc znowu raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I już sam w sobie na tym etapie mamy taki sympatyczny kwiatuszek. Oczywiście w momencie, kiedy dojdziemy do samego końca, czyli przerobimy właśnie w każdym z tych sześciu płatków po pięć półsłupków. Trzy, cztery i pięć. I znowu raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I ostatni płateczek. I już ten ostatni płatek, pięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I zobaczcie, jeszcze tutaj możemy spiąć to oczkiem ścisłym zamykającym, czyli po prostu wbić się w ten pierwszy półsłupek i po prostu szczepić, o, przeciągając oczko ścisłe. W ten sposób mamy zamknięte to okrążenie i już mamy taki sympatyczny kwiatuszek, ale jeszcze dorobimy właśnie to takie okrążenie obtaczające. No ale już na tym etapie ten kwiatuszek się tak sympatycznie zarysowuje. No i teraz przerobimy już ostatnie okrążenie i ono w zasadzie polega na tej samej zasadzie jak to okrążenie tutaj, czyli to będzie jeden rządek właśnie takich łuków złożonych z oczek łańcuszka i wzdłuż tych łuków przerobimy półsłupki, które zarysowują bardziej ten kontur i tylko właśnie te łuki tym razem będą wychodzić z połowy wysokości tego płatka, czyli jak przerabialiśmy pięć półsłupków w tym okrążeniu, to teraz po prostu odnajdujemy ten trzeci, czy ten środkowy półsłupek i w nim, i to on będzie stanowił ten punkt wyjścia tego kolejnego łuku, właśnie kolejnych płatków. Więc po prostu tutaj skończyłam o, na granicy pomiędzy tymi płatkami, więc w tym momencie właśnie odnajduję, tutaj mam te pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc muszę tutaj do tego środka przejść oczkami ścisłymi, czyli po prostu oczka ścisłe to jest taka metoda przejścia dyskretnego do miejsca, w którym chcemy zacząć kolejne okrążenie, bez ucinania nitki, tylko po prostu przekładamy szydełko i przeciągamy, a więc nie dodajemy kolejnych oczek, o, w ten sposób, tylko o, przeciskamy się. Więc właśnie oczka ścisłe to jest taka metoda przejścia w miarę dyskretnego z jednego miejsca do miejsca, w którym chcemy zacząć kolejne okrążenie, ale bez odcinania nitki. I po prostu, no tutaj troszeczkę pogrubiłam, pogrubiłam przerabiając oczka ścisłe. A oczka ścisłe po prostu przerabiam w ten sposób, że właśnie wkładam nitkę, wkładam szydełko, przeciągam i po prostu przeciągam przez to oczko, o, i w ten sposób mam oczko ścisłe. Tutaj się cofnę, bo już jestem w tym miejscu, co trzeba i właśnie w tym miejscu, wychodząc z tego punktu, przerabiam łuki złożone z sześciu oczek łańcuszka, przymocowane półsłupkami z każdej strony, tylko ten pierwszy półsłupek zastąpię oczkiem łańcuszka, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I teraz odszukuję właśnie ten trzeci półsłupek, raz, dwa, trzy. To jest ten trzeci, czy ten środkowy, to jest trzeci od każdej strony i po prostu wbijam się w niego i półsłupkiem przymocowuję właśnie mój łuk. O, i to jest taki łuk i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Odnajduję raz, dwa, trzy, trzeci, trzeci półsłupek, raz, dwa, trzy i trzeba się go, w niego wbić. O, przeciskam się szydełkiem i po prostu przerabiam półsłupek i w ten sposób mam o takie łuki i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj odnajduję w kolejnym płatku ten trzeci półsłupek, środkowy półsłupek, wbijam się i przymocowuję i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i znowu tutaj podobnie, podobnie wbijam się, czyli raz, dwa, trzy, trzeci półsłupek i o, i przymocowuję. O, w ten sposób. I rzeczywiście mam taką nitkę, która no tutaj się przetarła w tym miejscu, to jest nitka z odzysku, więc ja po prostu sobie ją jednak utnę i dowiążę. Więc tutaj dowiązałam sobie nową niteczkę, więc będę tutaj sobie o tyle utrudniłam, że będę musiała w tym momencie, wbijając się w trzeci, trzeci półsłup, w trzeci półsłupek poprzedniego okrążenia, po prostu no jednocześnie chować to dowiązanie nitki. No i o, w ten sposób, o, albo w kolejnym okrążeniu. I teraz przerabię sobie znowu sześć, sześć oczek łańcuszka, więc ja wrabiam sobie te nitki właśnie w oczka łańcuszka, tym bardziej, że w kolejnym okrążeniu będę jeszcze obtaczać półsłupkami ten, ten łańcuszek, więc o to się w miarę ukryje.
Ale to pozwala mi na wykorzystanie nitki z odzysku, więc mam cztery oczka łańcuszka, pięć, sześć i znowu przeskakuję w środku tego okrążenia, o, w trzecie i znowu o, wbijam i półsłupek i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć i teraz dołączam się tutaj właśnie w pierwsze to oczko łańcuszka, które zaczynało, wbijam się oczkiem ścisłym i zaraz pokażę, mam taki właśnie już schemat tego kwiatuszka, tylko że żeby on tak ładnie się zaraz zarysowywał, pogrubię, wzmocnię to okrążenie zewnętrzne półsłupkami. No i to zewnętrzne okrążenie w zasadzie przerabiamy według podobnej zasady, co tutaj to poprzednie, taką obramowanie kwiatuszka. Przerabiamy w nim po prostu osiem półsłupków, które pogrubiają właśnie zarys tego kwiatka, czyli podobnie o, przekładamy szydełeczko pod nitką, pod łukiem chwytamy nitkę, przeciągamy i to, i to właśnie pogrubia fajnie zarys naszego łuku, więc w każdym łuku zrobię, przerobię po osiem takich półsłupeczków. O, czyli po prostu liczymy, widzimy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i jeszcze, i jeszcze dwa w tym łuku i później po prostu tylko przeskoczę i będę przerabiać te półsłupeczki w kolejnym łuku, czyli o tutaj i w kolejnym łuku przerabiam znowu osiem takich półsłupeczków, dwa, trzy, cztery, pięć, o pięć, sześć, siedem i osiem. O, i w ten sposób pogrubiam właśnie ten zarys kwiatuszka i kolejny łuk przeskakuję do kolejnego łuku, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. O, i w ten sposób obrobiłam kolejny łuk i znowu przekładam szydełko pod kolejnym łukiem, chwytam nitkę i przerabiam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I nawet jeżeli, muszę pociągnąć nitkę, O, i osiem. Musiałam pociągnąć nitkę. I właśnie w ten sposób wzmacniam te obrzeża, te obramowania tego kwiatka. No i oczywiście nawet jeżeli to się tak do końca nie formuje jak trzeba, no to po prostu mogę to później zmoczyć i odpowiednio uformować, czyli po prostu zblokować tak jak inne szydełkowe wzory. Ja robię to z dodatkiem płynu do mycia naczyń i można też przypiąć na przykład do takiej maty z Ikei i po prostu poczekać, aż wyschnie w tej, w tej formie i w ten sposób. No i w ten sposób przerobiłam do końca okrążenia. Teraz jeszcze zepnę z tym pierwszym oczkiem, oczkiem ścisłym, zamykającym, utnę nitkę i ją schowam. I oczywiście rozprostuję, ale w ten sposób właśnie mamy taki sympatyczny dodatek, ozdobę do na przykład, na przykład do opaseczki na włosy. A oczywiście rozpiskę wzoru znajdziecie na blogu Moda na Bio. Odpowiedni link zamieszczę w opisie do tego materiału, a ja dziękuję serdecznie i do usłyszenia.